No i siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria. Tak jak zapowiadałem w ostatnim odcineczku, dzisiaj walczymy z bossem. Co się zmieniło od ostatniego odcinka? Tam troszkę zbudowaliśmy domek, powiększyliśmy. Ja zdobyłem taką czapeczkę jako social sobie włożyłem, żeby była jako wygląd, a tak normalnie mam tą. Kupiłem u naszego sklepikarza taką zbroję piękną. No i zdobyłem parę rzeczy, takich tutaj macie. Trochę demonity ory wykopałem, bo byłem na fioletowej ziemi, ale to nieważne. Dobra, zaczynamy. Ciekawe, czy dam radę sam, bo kolega Oskar poszedł zrobić sobie kanapeczki. Ale już jest noc, a nie chcę, żeby ta noc się zmarnowała, więc klepiemy. Najlepiej właśnie z shurikenów, tak jak widzicie teraz. Tak jak ja robię. No, on ma 2800 HP i jak straci 1400, czyli będzie miał połowę HP, to zaczyna się zamieniać w takiego mocniejszego troszkę. Dobra, klepię, klepię, klepię. Muszę się skupić tutaj, żeby nie paść, żeby on nie zniknął. On wywala też takie małe oczy. O, idzie Oskar.
Halo.
Oskar, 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 dawaj!
No.
Oko tu już jest.
No debilu, tak ci się srało.
No, nie było cię 10 minut prawie.
No bo mamę uczyłem z AP korzystać. Lewa strona?
No właśnie. Co? Lewa, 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 tak.
Na lewo?
O fuck.
Długo go bijesz?
Nie, dopiero zacząłem.
Poczekaj na mnie, ej.
Dawaj, dawaj. Tup, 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 tup.
Czekaj, bo nie mam jak tam wejść.
Czekaj, no weź sobie wykop. O, zamienia się. Uważaj, zaraz będzie skakać. No właśnie.
Dobra, niech se skacze. Ty to nagrywasz?
No.
A. O, ha, ha, ha. Daj mi go dobić. O, <laughs> daj mi go dobić.
Aha, brawo.
Nie zwróciłem uwagi na hapa.
<laughs> Dobra, padł. Okej, no i to na tyle.
On jest łatwy.
<laughs> No i teraz polecimy sobie porobić EQ z tego i tym podobne. Co?
Pamiętaj o mnie.
Tak, to ty jesteś.
Polak mały.
Shadow Scale tutaj nie wypadły, czyli możemy zrobić tylko miecz, siekierkę i młotek, więc na razie się nie opłaca, więc będziemy zbierać.
Poczekaj.
Dobra, co my tu mamy? Jedno oko. Dobra, jeszcze jeden lens i będziemy mogli jeszcze jednego stworzyć. Więc w tę noc chyba sobie jeszcze jednego zabijemy, tylko muszę się streszczać. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie one były? Chyba tutaj. Lensy, lensy, lensy. To sobie tu włożymy. Coś jeszcze potrzebuję, czy nie?
To na razie wezmę i deposit all. Tu deposit all. Lensiki, gdzie jesteście? Lensiki. Gdzie one są? Nie ma, jeszcze raz przejrzę. O, tu są. Czyli jeszcze jeden lens, dobra. To lecimy po lensa.
Ta, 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 ta. Już sobie coś zrobiłeś z Shadowu?
Nie, nie robimy w ogóle na razie. Dopiero jak robaka zabijemy, bo się nie opłaca. Nie mamy Shadow Scale, więc co? Ale zaraz jeszcze jednego klepiemy, co?
Więc broń.
Lecę po jednego lensa. Tylko nie mogę w ogóle potworów znaleźć.
Mhm. Jak mi dasz shurikeny.
To kup sobie tam w sklepie.
Nie stać mnie.
Za pół golda kupisz, nie wiem, około 300-400.
Jak ty wszystko sprzedałeś sobie.
Nic nie sprzedałem. Znaczy nic takiego... No. O, leci oko. Dawaj lensa, dawaj lensa. Dawaj lensa. Dał? Dał, dobra.
Dawaj w to samo miejsce. Tylko poczekaj chwilę, ja sobie shurikeny kupię.
Kij. 300 ci wystarczy, 200 nawet.
Poczekaj chwilę. Dobra, sprzedam tego Iron Bara już.
Dawaj, bo zaraz dzień będzie.
No już sekunda.
Nie wiem, czy już się nie robi. Dobra, wolę zacząć już, co?
Robi, robi. No poczekaj sekundę, możesz?
No jak zaczekam sekundę, to nie zdążymy.
Już shurikeny kupuję.
No to dobiegniesz za sekundę.
No tak ci się śpieszy.
No bo dzień się zrobi i on zniknie wtedy. Opa, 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 dawaj.
Widzisz, ja nie mogę nawet podskoczyć. Można to jakoś automatycznie trzeba klikać. Trzeba klikać, co?
Trzeba klikać.
Tak, nie chce mi się.
To nie bij. Ej, chodźcie tu.
Będzie leciał. O, dzień.
No kurwa. To się zmarnowało. Dobra, trudno.
Się przestraszył nas, a mogłem tego używać.
No mogłeś. No giń. Dobra.
Ha, ha, mój. Wkurzamy ten PC, który się same drzwi otwierają.
Mhm. Dobra.
Byłeś po te skrzynki na samym końcu mapy?
Jezu, 6 golda mam. Nie, nie byłem.
To idę po nie.
Okej.
Mam potkę na tego, na oddychanie pod wodą, więc...
Łuk, miecz i ten, to mi się nie opłaca.
Na lewo byłeś, tak?
Byłem tu i tu. A po co idziesz?
A. No, po skrzynki.
No to nie byłem w ogóle.
To idę po nie.
Okej.
Dobra, no i teraz polecimy sobie chyba na fioletową ziemię.
Zaraz.
Nie? Czemu zaraz?
Najpierw skrzynki chcę.
Nie. Okej.
To, że ty bardziej ogarniasz, to nie oznacza, że kurde musisz się...
Dobra, dobra, czekam, czekam.
Powiedz grzecznie, widzimy się przy bossie.
Nie. Po ile to po 3 silvera? Powinno wystarczyć. Mhm. Tu jedno. Wolol. Dobra.
Pastran?
Okej. Dobra, katana wystarczy chyba na tego bossa, co?
Aha.
Na robaczkę. Opsa. Czy w prawo był fioletowa ziemia, czy nie?
Prawo. Ale no poczekaj na mnie. O, Adean jakiś przyszedł.
Dobra, dobra. Aha. Ale my nie mamy stołów. <laughs> Czemu oni przychodzą, jak my nie mamy stołów, krzeseł, nic?
Bo lubią.
O, to ten co zginął wcześniej. Czy nie wiem, czy on zginął w ogóle.
Tak, tak jest. A co on sprzedaje?
No to ten, co nam sprzedał zbroję i tym podobne.
Chyba zginął. Mógł zginąć. W sensie.
No to trudno. Dobra, niech się otworzy. Lecę w prawo. Dobra, weź tam nie biegnij po to.
Dobra, ci tepnę przecież, wyluzuj.
No to już dawaj, ja już biegnę w prawo.
Daleko za pustynią był, czy daleko za tą fioletową ziemią był? Bo jest fioletowa też po lewo.
No trochę.
Dobra, spokojnie. Jak 1500 metrów niecałe przeszliśmy, żeby kurde po piekło iść.
Dawaj do niebieskiego. A, jesteś.
Co? Jestem niebieski.
Chodzi mi o to, żeby nie ten... Nie przedłużać odcineczka.
No to mówię, zatrzymaj i zaraz się widzisz.
No ale to nie jest takie łatwe zatrzymanie, bo potem muszę z dwóch filmów wyjmować dźwięk, obrabiać dwa razy dłużej dźwięk i wszystko dwa razy dłużej.
Oj tam, że nata marudzisz.
Czym więcej... Dzięki. Czym więcej ścinek zrobię, tym więcej muszę.
Dobra, już, poczekaj chwilę.
Jakbyś to składał wszystko i tak dalej, to byś wiedział, o co mi chodzi.
I tak nie ma co innego do roboty.
No ale to jest lekko nużące, jak masz 6 ścinek takich.
Jakich 6?
No załóżmy, że no to 4 nawet.
Ja cię proszę o jedno. Maciek jest na Skype'u. Czyli coś się dzieje z Kamilem. Idź go pilnuj.
Wiedz, że coś się dzieje.
Idź go pilnuj.
Nie.
Jeszcze ci cały ten...
Już, już, już.
<laughs>
O shit, teraz nie wyjdę. To ja znajdę kuleczki, o.
To znajdź kuleczki z trzecią, poczekaj najwyżej już.
O, dobra. A, bo to 3 trzeba, no tak. Fuck.
Mam takie fajne pazury, którymi łapiesz się do ścian.
Dobra, jestem na samym końcu już.
Ja tam nie doleciałem w prawo, jak leciałem, to próbowałem pod wodę zejść na sam koniec, ale rekiny mi przeszkodziły.
Rekiny są?
No.
To nie wiedziałem.
Dobra, no to lecimy z tym.
A, ja mam potkę w ogóle, kurde, jeszcze na... A, po wodzie chodziłem, okej. O, rekin! Rekin, fuck, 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 fuck. Mocne są?
No on mocny jest.
Widzę właśnie. Gońcie się!
Dobra, rozwalam pierwszą kulkę, wypadnie jak zwykle muszkiet. Zawsze tak jest. O, czy jest możliwość teraz, że meteoryt spadnie? Chyba nawet spadnie. Spadnie chyba, co nie? Jak jest takie coś napisane.
Horrible is going down your spine.
No i dostaliśmy muszkiet. Fajnie.
I don't know. Knowy, knowy, knowy.
I don't know.
Dobra, nie chce mi się później, to po to pójdę.
Okej, lecimy tędy teraz. O, jest następna kuleczka i czekam na ciebie z trzecią już.
Dobra.
Oh shit.
What the fuck, zebra skin.
No nie.
Poczekaj, mam lepszy pomysł. Przepraszam.
Rozwalam drugie, zobaczymy, co wypadnie. A, Balo Heart. Ball Heart. 16 damage'a. To jest taka kula na łańcuchu. Można sobie tym rzucać. Tam będzie trochę trudniej się dostać. Lol. Aha, <laughs> spoko. Lecisz tu?
Tak, już sekundka.
To pędź, pędź.
Typ nam fajny item przyniósł.
Jaki?
Jakiś do biegania. Bardzo mocno szybkiego. Tylko że 10 golda kosztuje.
A co jest napisane tam?
Horrible increased speed, coś tam jakoś tam.
Horrible speed. Aha. Okej.
Ile masz?
Co? No już drugą, teraz do trzeciej się próbuję dostać.
To poczekaj z trzecią no.
Czekam na ciebie, czekam.
Bomb 9 nie będę sprzedawał bomb.
No i tak sam go wolę nie rozwalać.
No właśnie.
A ty jeszcze nie wyszedłeś nawet?
Co? Jestem w domku, poczekaj sekundkę na mnie.
Dawaj, dawaj. No serio, nie chcę tej...
A, nie chcesz.
Ej, ale ja tego nie... Shit! Ja tego nie rozwaliłem. Puściłem bombę.
Dobra, próbuj. Próbuj.
Kurwa.
Ciekawe, czy padniesz.
Spróbuję... Nie.
Nie dasz rady?
Spróbuję nie paść, mówię. Dobra, napierdalam. A spróbuję z tego może. O shit! On jest wszędzie, on jest wszędzie, on jest wszędzie.
Padasz?
Tak, bo złe miejsce wybrałem, nie wiedziałem w ogóle, że...
Jak żeś go na pół rozwalił.
Shit, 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 shit.
Shit, nega.
Dobra, próbuję do góry wyjść, żeby jakoś jeszcze przeżyć. Shit, no kurwa. Mam 11 HP.
Dasz radę.
O kurwa, no.
Nie dasz rady.
Aj. Jezu, nie chciałem go rozwalać, no i zacząłem wyku grzebać.
Wierzyłem w siebie.
Puściłem bombę i zacząłem wyku grzebać. Taka dupa. No i straciliśmy.
Mam 9 bomb.
Aj.
Dobra, to idę jednak po tamto skrzynki. Jeszcze raz.
Ale... No.
To może potka znajdę.
<laughs> No trudno. <laughs> Dobra, już jesteśmy. Niechcący wyłączyłem nagrywanie, ale to w miarę dobrze i tak i tak. Dobra, dostałem się do jednej.
Dużo nie straciliście.
Co mi wypadło?
Horrible goes spy. Ej, uważaj, on może się zrespić. Okej, to chyba o to chodzi. Czyli ghost.
Co?
Nie wiem, na czym to polega.
Nie, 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 to jest, że słychać coś tam, że jest straszne. Nie, nie zdążyłem przeczytać. Nieważne. Dobra, jeszcze dwa tutaj. Jedno. Mam jedną bombę.
What?
I do trzeciego muszę się dostać. Dobra, znowu muszkiet.
Scream echo around you.
Straszne echo wokół ciebie, tak. Chyba o to chodzi.
Czekaj na mnie już.
No i tak nie rozwalę trzeciego. Więc muszę... Ile masz bomb?
9.
A to starczy. Klejących?
Nie.
A nie mam, dobre gluty mam.
Ja mam 10. No.
Shit, nigga! Kurwa, rzuciłem bombę niechcący.
Nie mów, że go zrespię.
Nie, nie, nie.
Co ja masz tak dużo kratek jeszcze?
Dobra. Co?
<laughs> Dużo kratek ci jeszcze zostało.
Sekundę zacząłem biec.
Aha.
Było ogólnie 2000, prawie 1600, tam chyba było 2700.
Aha. Mów, jak będziesz na fioletowej ziemi.
Ja już jestem dosłownie obok.
I już powinieneś być.
Mhm.
Dobra.
Do pierwszego tego tunelu wleciałeś?
Nie, nie, nie.
Drugi jakiś tam dalej jest?
Taki, co są dwa obok siebie. O, tu chyba.
To ten pierwszy czy ten drugi?
Tutaj, gdzie jesteś teraz? Pierwszy. Tylko uważaj, ty masz drugi... Masz podskok, dobra. Będę ci tu rozświetlał. Uważaj. Dobra, chodź tutaj.
Czekaj, bo mam tylko 120 życia i 0 potków.
To może ja ci dam potki. Chodź.
Sekundę.
Po co użyłeś potki, jak miałeś 112 HP?
Tak? Myślę, że miałem... Dobra.
Chodź.
Poczekaj, bombki wezmę.
Dawaj, czas. Uważaj.
Bombki! O, drzwi. Nie!
Brawo.
Boże!
Kurwa, brawo.
<laughs>
Brawo, brawo, brawo.
Już lecę na spisie.
<laughs> Nie wierzę.
<laughs> Już drugi raz mi się to zdarzyło.
Nie, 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 nie.
Już drugi raz mi się to zdarzyło.
Nie bierzesz na pasek tego czegoś. Wyjmij to z paska.
Czemu nie biorę na pasek?
Czemu?
No.
Sam sobie odpowiedz.
<laughs> Dobra noc jest, będzie lepiej.
<laughs> Dlaczego?
Doda to jakiegoś, wiesz.
Jezu, będę musiał tyle ciąć. I tak w podziemiach jest noc ciągle.
Wiem. Ale to doda, wiesz.
To o czym ty do mnie mówisz?
Doda to jakiegoś sensownego trybu życia.
Co?
Nie wiem, co powiedziałem, ale okej.
<laughs> Co? O Boże. Ten mieczyk jest zajebisty.
Który katana?
Tak.
Pa, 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 pa.
O Jesus.
Już prawie jestem.
Mhm. To ja to porozstawiam, żebyśmy mogli chociaż wchodzić po tym. A, już się skończyło. Shut the fuck up.
Wiesz, że jak shift trzymasz, to ci tego? Masz pochodnie na wierzchu.
Wiem. Znaczy jest to, co ci potrzebne. Jak nakierujesz na kamień, to ci się kilof wyjmuje.
Tak?
No. Jak na ciemność, to pochodnie.
Ale fajne. Ale fajne. Kurwa. Nic nie wiesz.
Idę tam do ciebie.
Dobra, skakujesz?
Nic nie widziałeś.
Czy ty masz 47 HP?
Ale lens mi wydrobił. Bombę rzuciłem, no nie wierzę w siebie.
Nie gin, masz 20 HP.
Zombie do mnie skoczył. Kocha mnie.
Wszyscy cię kochają.
Wiem. Rudość, nie radość.
<laughs> Dobra, uważaj, bo masz 20 HP.
Kurcze. To jest ta pierwsza, czy to ta druga? To chyba nic nie widzę.
Tata, mama. Dawaj.
Nic nie widzę, poczekaj, nie wiem, do którego mam skakać.
No ja ci tu świecę. <laughs> Pierwszy, drugi, bez różnicy.
A, do pierwszego, do pierwszego.
Bez różnicy.
Tak, powidasz.
Tak, tylko nie wiem, jak spadniesz w tym drugim. Aha, zombie zleciał. Stój. Uważaj. Jesus Christ.
Na Matrixie.
Dobra, chodź już, chodź, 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 chodź. Uważaj. Chodź, chodź.
O, tu jest ta druga, tak? Pod nami.
Po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej. Gdzie to jest? Jeszcze po prawej? A, tam jest. Tu. O tu, tu, tu.
Dobra, poczekaj, bomby, bomba. Broń, defuj.
Nie używaj kulki teleportującej. Ile masz jeszcze?
Czekaj.
Ile?
Kur.
Dawaj ostatnie.
Bomba!
I... O shit.
Nie, bo stąd nie wyjdę. <laughs> Jaki Matrix ty?
Fajnie. Nie. Dobra. Dawaj. Nie. <laughs> Dobra, jest, wyszedłem.
Ale ja nie! Akurat na twarce. Na propsie.
No nie. O shit.
O, no myślałem, że wyjdę.
Uważaj, na tobie jest czerwony. Czekaj, wychodź, wychodź, wychodź.
Widzę. No nie mam jak, ja nic nie widzę, mordo.
Nie wiem ci jak nawet... O fuck. Dobra, klepiemy.
Rozwalimy, zabijemy, zabijemy, zabijemy.
<laughs> Klepiemy to.
Ja nie zabiję!
Da, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie.
LOL! Potki użyłem w ostatniej chwili, ale... Nie!
Wierzę w ciebie, to ostatnia część.
No kurwa mać!
Dominik nie wyrobił ciśnienia, proszę państwa.
To były dwie części.
Zostało tak mało. Dobra, cicho.
Wylatuje jedna i mi wlatuje druga. Myślałem, że jest jedna.
Cicho.
Shit. Shit.
Życie nas nauczyło być cicho.
<laughs> Nie, dobra, koniec odcinka. Dziękuję, dobranoc.
Dobranoc. Unsubujcie, unlankujcie.
Tak.
Ile masz demonitora?
Dokładnie.
O, meteoryt spadł.
Meteoryt spadł, dobra, w następnym odcinku meteoryt. Dziękuję, dobranoc.
Ile masz demonitora?
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym i wyczekujcie kolejnych odcinków. Siemaneczko.
Ile masz demonitora?
Zamknij ryj, żegnaj się.
Shadow Skala. Cześć.